Jestem artystą fotografikiem tworzącym w technikach szlachetnych. Specjalizuję się w heliograwiurze klasycznej. Heliograwiura daje mi możliwości ingerencji w obraz i tak jak niegdyś piktorialiści zakładali, że należy w obraz ingerować ręcznie, ponieważ fotografia stała się zbyt techniczna, zbyt precyzyjna, tak ja teraz staram się w ten obraz poprzez podtrawienia, poprzez wygładzania tak ingerować, aby on był jeszcze bardziej autorski i bardziej wyjątkowy. Takim najbardziej znanym i najbardziej rozpoznawalnym zestawem fotografik, które można powiedzieć mnie definiują, są Alegorie warszawskie. Są to fotomontaże, obrazy, które powstały na bazie różnego rodzaju elementów, które sfotografowałem w mieście i potem połączyłem w jeden spójny obraz. Jak powstają moje alegorie warszawskie? Ano chodzę po mieście, fotografuję różnego rodzaju detale. Patrzę w górę, patrzę w dół, rozglądam się, oglądam fasady pod różnymi kątami, w parku, nad rzeką. Fotografuję żyrafy, różnego rodzaju zwierzęta na fasadach. Następnie łączę je w jeden spójny obraz. Moje fotografiki pod tytułem Alegorie warszawskie to obrazy bardzo uniwersalne. To znaczy, że każdy może znaleźć coś dla siebie. Powstają na bazie rzeczywistych detali, elementów przestrzeni, natomiast budują świat nierzeczywisty, wyimaginowany, zupełnie surrealistyczny. I wystarczy szczypta wyobraźni czy wrażliwości, aby odnaleźć w tych grafikach swój indywidualny, własny świat. Bardzo często zdarza się, że obraz jest już prawie gotowy, natomiast brakuje jakiegoś elementu. I ten obraz jest w stanie przeleżeć półtora roku bez tego właśnie detalu, który zamyka kompozycję. Aż nagle, cyk, ten element się pojawia. Kompozycja staje się spójna, autorska i gotowa do tego, aby wykonać heliograwiurę. Dlaczego zająłem się heliograwiurą? Ano z dwóch powodów. Ponieważ to jest technika, która daje gigantyczne możliwości ingerencji w obraz.
A drugi powód to to, że to jest najtrwalsza technika ze wszystkich technik utrwalania fotografii na świecie. Oto ostatnia moja fotografika pod tytułem Alegoria Warszawska Kosmos. Jest to fotografika, która powstała dokładnie tak samo jak wszystkie inne poprzednie. Polegało to na tym, że połączyłem w, jeden przez, w jedną przestrzeń, w jeden obraz wiele elementów, które sfotografowałem. Obraz ten, co ciekawe, przeleżał przez rok, ponieważ brakowało w nim jednego ważnego elementu, który domykałby kompozycję. Tego przybysza z obcej planety. Nie mogłem znaleźć takiego elementu, który byłby odpowiedni do tego obrazu. Oczywiście miałem całe mnóstwo detali, które gdzieś kiedyś sfotografowałem. Przymierzałem, ale żaden nie pasował. Aż tu nagle okazało się, że w jednej z części Warszawy wyeksponowano rury ciepłownicze. I kiedy je zobaczyłem i sfotografowałem, następnie włożyłem do obrazu, okazało się, że to jest właśnie ten element, na który ta kompozycja czekała. Element, cała praca została zamknięta w jedną spójną kompozycję i z tego powstała heliograwiura.